Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hardcore. Tak jest. Witam. Cóż, dzisiaj cóż, tak, trzeba ogarnąć się, bo od poprzedniego odcinka ruszyłem się jedynie stamtąd tutaj, nic więcej nie zrobiłem. A więc tak, na początek by się przydało zebrać tą pszeniczkę. Więc trzeba sobie zrobić tą motyczkę. Mamy już motykę. To trzeba rozwalić te wszystkie bloki pszenicy, bo są nam niezmiernie ważne do przeżycia. Jak wiadomo, z tego się robi chlebek, a jak wiadomo, chlebek jest bardzo dobry i pożywny i w ogóle. Chlebek bardzo nam się przyda na start. Potem będzie się hodować i w ogóle, no to wtedy już nie będzie taki problem. Ale to tak. Tutaj w ogóle mamy jakieś dwa kotki szalone. Też by się przydało je oswoić, ale najpierw trzeba załatwić podstawowe czynności. Właśnie takie jak zebranie siana, pszenicy, znaczy, co, ale dziwna dziura. To nam się przyda niezmiernie do żarełka. Tam są jeszcze, czy tutaj mamy jeszcze jakieś? Halo, halo. Świnki, macie tu jeszcze jakąś pszenicę może? Coś tamtego? Właśnie, w ogóle sobie muszę koordynaty zapisać. Jakbym zdechł... A nie, przecież... Nie jakbym zdechł, bo akurat to mi nie przeszkadza tutaj, ale jakbym się zgubił. Akurat jakbym zdechł, to by był koniec tej serii, więc tak. No dobra, tutaj mamy kolejne bloczki. Elegancko, proszę mi tutaj dać. Dobra, jeszcze tutaj. Więc zostały chyba jeszcze tu. Jup. Siema krowy. O, w sobie was rozmnożę przy okazji. Dobrze, że się tutaj pojawiłyście. To w ogóle gram dzisiaj na słowackim. Robił pokrok. Zarąbiście. Pokroky. Dobrze wiedzieć, że tak jest po słowacku postępy. Gdzieś tu jeszcze jest jakaś pszenica, coś ten tego. Głupek, gdzie ty tam łazisz? Miau. Sorry kotki, ale nie mam żadnej tutaj rzeki, ani nic, żeby was oswoić. Tu jest nawet jeszcze... O! Lul. Co to było?
Coś tutaj gdzieś wybuchło. Co się stało? O, gniazdko. Nie wydaje mi się, żeby creepery same z siebie wybuchały. To było trochę creepy. Dobra, gdzie jest rzeka? Ja bym chciał rzekę. No tak, nie mam jedzenia. To najpierw jedzenie. Okej, przejmuję ten dom, siema wieśniak. Od teraz ja tutaj mieszkam. Stak chlewka będzie. No a to sobie możemy przebić teraz na bloki. I będzie jeszcze jeden chlebek. Jabłuszko, sadzonki. Pupawa. Dobowa sadenica. Smaragd. Wow. To jeszcze też schowam, to też schowam. Piecyk dam tutaj. I w piecyku niech się przepala ten surowy kralik. Dobra, teraz można iść szukać rzeki, chociaż... Ała! Moje ucho. Mam nadzieję, że tam jest rzeka, bo chciałbym mieć ryby na kotki. Widzę tam jaskinię. Ale tak, mam nadzieję, że tu jest jakaś rzeka. Halo, halo. Jest królik. Nie ma tu rzeki. Aha. Przecież tędy łazić to jest katorga. Tu nigdzie nie ma rzeki jednak. Więcej ci z rybek, słońce powoli zachodzi. Chwila, porządek w ekwipunku, porządek, dobra. Co nie po kotkach, jak nie mam rzeki, w której bym mógł złowić ryby. Wieśniak, gdzie ty to włazisz? Debilu. Dobra, który tam był mój? Ten. Jest tutaj gdzieś jakaś woda? Halo, świnka. Nie widziałeś tu żadnego zbiornika wodnego. I nie mówię tutaj o wodospadzie, który właśnie widzimy tutaj, jak sobie płynie. Latająca brzoza, ale super. Halo, coś tu gdzieś woda jest, halo. Są czarne owce. No dobra, słońce zachodzi, to ja uciekam do wioski. Trzeba się szybko kimnąć. Fajne są te góry. Gwiazdy już powoli widać na niebie, to jest znak, żeby iść spać. A dobra, trzeba jeszcze ogarnąć coś w wiosce. Generalnie ten odcinek nagrywam na szybko, bo czas goni niestety. Ale tak.
Nie zawsze mam dużo czasu na nagranie odcinka, więc... Jezu, nauczcie się wchodzić. Dobra, siema, siema. To łóżko jest ogólnie moje, proszę tam nie siadać. Trawnik. Bóg to trawnik, ja pierdzielę. Mnie bawi. Dobra, widzę, że wy już możecie spać, to znaczy, że ja teraz zaraz będę mógł spać. Dobra, potrzeba wykopać jakieś pierwsze żelazo itd. Czyż nie? Albo najpierw zrobić jakiś porządek w wiosce i wypędzić te wieśniaki stąd. Dobra, idziemy spać. Snimka obrazkowy ulożena ako data. Dobra, jest kotek. Jest też golem. Akurat golem nam na szczęście nie jest potrzebny. O, szkielety, szkielety, szkielety. Jestem bojdupą, bo to hardcore. Na hardkorze lepiej być zbyt strachliwy niż zbyt odważny. Tak sądzę. Na survivalu, gdzie tam mam elytrę, mam ładnie zaklętą zbroję i mam w dupie, czy zginę, czy nie. To nie jest aż tak ważne, ale tutaj się jednak ostrożność przyda, myślę. Ale tak, czy coś tutaj jeszcze mamy do zrobienia? Znaczy nie do zrobienia, do znalezienia. I ogarnięcia. Mało tutaj rzek jest. Szmaragd. Szmaragda nie wykopię kamień, czyż nie? Nie. Za wolno. Czy tu jest rzeka? Jest. Nawet coś więcej niż rzeka. Jezu, na jakiej klatce jestem? W 149 klatce jestem, Jezu. Trochę zacina się, bo świat się generuje. Drzewko się pali. Jezu, jak tu zejść? Co to jest? Są to jakieś ryby? Nie, nie widzę tu ryb, widzę tylko kałamarnicę, ale co tutaj się odpierdzia? Cóż, ten świat jest hardkorowy. Czy chcę skakać na dół? Chyba nie warto. O. No tutaj mogę skoczyć. I tam widzę żelazo. Tu jest woda, po której się wespnę sobie. Jesteśmy w wodzie. Uhu. Okej, czy macie tu jakieś rybki? Jaki to jest biom? Rzeka. To wszystko się zgadza. Dobra, jest rybka pierwsza. I chyba ostatnia.
Jej, odblokowałem receptury. Wow! Dobra, ale widziałem tam jeszcze woda, że jest. Jezu, co z tego, że tu jest blisko, skoro przez takie góry jest dwa razy dalej. O! Ty, normalny Minecraft. No i to mamy normalny Minecraft. Przez chwilę odcina. Jezu, gdzie ja polazłem? Co ja w ogóle robię ze swoim życiem? No tutaj mamy trochę normalnego Minecrafta poza tym czymś. Tutaj już nie mamy normalnego Minecrafta. O Boże, w takich górach mieszkam. Gdzie tu są grzyby jakieś? Halo? Tu jest jakaś rybka. No, to ja zbiorę szybko jakieś rybki i się widzimy. Dobra, tutaj powoli się wspinam. Tak bardzo powoli. Idę sobie tym klifem. Mam 14 rybek. Nawet jedna mączka kostna się znalazła. Już jej nie mam. To nieważne w takim razie. Jezu, jak tu... Ała. Przejść jakoś sensownie. No bo jesteśmy coraz bliżej. Ta woda mnie nigdzie nie zaprowadzi. Tutaj potrzebuję trochę ziemi, żeby jakkolwiek się tu dostać. Trochę hardcore, nie powiem, że nie. Dobra, jesteśmy tutaj. Hop, hop, hop. O Jezu. Tutaj się wdrapać to jest tragedia. Dlaczego ja chciałem taki świat? Co mnie do tego podkusiło? Dobra, gdzieś szedłem tędy. Dobra. Dobra, nasza. Tu jest latająca brzoza. Czyli tutaj mamy wioskę. Tak, bo tu już są góry, już widzę wioskę. To elegancko. To już wracamy do wioski i oswajamy sobie kotki. O kurde, za pierwszym razem poszedł elegancko. Kocie, tak, chodź tutaj. Widzę, że jesteś bardzo chętny, żeby wejść tędy. Czekaj, może bardziej tędy. Dobra, siedzisz. Był jeszcze jeden. Gdzie jest jeszcze jeden? Halo, gdzie jest jeszcze jeden? Był rudy i ten taki beżowy. Zaraz kolejna noc będzie. A tu jesteś. Dobra, jest, mam cię. Idziesz za mną. I mamy drugiego kotka już tutaj. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, grzeczny. Dobra, siedzisz.
Ty nie wiem, gdzie idziesz. No dobra, jak tutaj siedzisz, to siedzisz tutaj. Okej, czy coś jeszcze? Trzcinę jeszcze posadźmy. Schowajmy te ryby. Będziemy te kotki rozmnażać, ale jeszcze na razie nie. Przy północy nie może być. A nie. Może być. No to dobra, no to mamy tutaj trzcinę. Ale dobra. Odcinek będzie krótki, ale treściwy. Myślę, że więcej nie ma co tutaj przedłużać. Niestety nie mam więcej czasu zbyt na nagrywanie, tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!